Lego the Hobbit.
Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem SmallBigThePlayer, a to jest dziesiąty odcinek z gry, z gry, z gry LEGO Hobbit. I jeszcze przepraszam was za to, że poprzedni odcinek trwał tak, tak, tak krótko trwał. Jakoś myśl, nie patrzyłem nawet na zegarek, patrzyłem na to, jakoś go za szybko zakończyłem. Ale dobrze, mogłem w sumie wykonać jeszcze jedną misję, ale okej, mniejsza z tym, przepraszam. I dobrze, kontynuujemy, idziemy do lasu mrocznego. <laughs>
The elven gates of Mirkwood stood before the party. Their journey would bring them through this corrupted, though once great, forest. Only a single path would carry them safely to the other side. They could not stray.
Set the ponies loose.
Something moves in the shadows, unseen. If our enemy has returned, we must know. Go to the tombs in the mountains.
So be it.
You're not leaving us.
I would not do this unless I had to. I'll be waiting for you at the Overlook before the slopes of Erebor. Do not enter that mountain without me. Not my horse! I need it! You must stay on the path. Do not leave it.
Come on, we must reach the mountain before the sun sets on Durin's Day.
No i Gandalf nas opuścił, tak. I czemu tylko kilku tu poszło? Hmm, no dobrze, nie wiem. Więc jesteśmy w mrocznym lesie, w mrocznej puszczy chyba raczej. Okej, no i dobrze, musimy iść przed siebie. <laughs> O właśnie, tu mogę budo- zbudować sobie takie jakby schodki chyba. Aha, tutaj wezmę, wezmę, wezmę. O, to do, dobrze, właśnie tą postać chciałem wziąć. Tak, sobie zbudujemy wieżyczkę. I o, popatrzcie, popatrzcie, co my tam mamy. Aha. Okej, jest mini zestaw, którego chyba raczej teraz nie wezmę, tak mi się wydaje. Ale przynajmniej tu znalazłem fioletową monetę, a więc też dobrze. Dawaj, dawaj, że jakoś wyskoczę stąd jeszcze. Nie za bardzo. Dobrze, że kasy nie straciłem. Okej. Może po prostu jakoś z innej strony tam wejdę lub coś w tym stylu. Może stąd spadnę z góry. Nie wiem, za chwilę zobac- zobaczymy. Wezmę sobie tutaj dwa lina. I, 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 i tym zaatakujemy właśnie w to i poleci pięknie, o to chodziło. Budujemy? Nie budujemy? Tędy, no tak, idziemy tędy. Okej, spróbujmy, spróbujmy.
Może jakoś tędy spaść się da? Tu? No nie wiem, może jakaś postać pływająca? Albo jakoś inaczej to trzeba wziąć. Okej, nie wiem na razie, może jest jakaś ścieżka tajna. No nie wiem, dobrze, mniejsza z tym. Idziemy dalej, szukamy, szukamy, szukamy mini zestawów, kasy, kasa wszędzie jest praktycznie. I ogólnie czego tam się da. O, popatrzcie, popatrzcie, mam zejście w dół. Tu mogę chyba coś wykopać i będę... Zobaczymy, zobaczymy. Mam postać odpowiednią? Nie mam odpowiedniej postaci chyba niestety, a więc no mówi się trudno i raczej tego nie zrobię chyba teraz. Chociaż może... No tu mamy taki jakby niby mostek. No ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jakby to zrobić. Ogień. Ale... Kto rozpala ogień? <laughs> Też nie mam postaci chyba takiej. Z tego co pamiętam, Fili potrafi... Nie, Fili... Fili ma łopatę, tak mi się wydaje. Kolejna fioletowa moneta. Ale ogień, to nie wiem, jakoś trzeba go zdobyć zaraz. Może... A da się tak skoczyć? Nie da się. A może ten? O, możliwe, że on potrafi. No nie, o ten właśnie, Ori. Tak, możliwe, że on potrafi to zrobić. Zobaczymy. Nie potrafi. <laughs> No dobrze, a więc nie to nie, bez łaski. Ło, potrójny strzał, widzieliście to? Ładnie. Może ty? Też nie. W ogóle, a może po prostu mam coś innego tu zrobić? Zaraz się przekonamy, ale już może... Wiem. <laughs> No aha, no to dobrze. Czyli tam po prostu mam jakieś dodatkowe przejście, a tu ogólnie chodzi chyba o to, żeby tak to przejść. O ja się za późno. Patrzcie, gdzie ja pływam. <laughs> I nie żyję. Dobrze, że przynajmniej jak zginę, to kasy nie tracę. Też plus taki fajny. Tutaj. Okej, to mogę... Aha, mogę wziąć pochodnie, popa... mogę wziąć ogień. Czyli dobrze, tylko trzeba jeszcze znaleźć pochodnie do rozpalenia. Pewnie za chwilę gdzieś tutaj będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, bierzemy Bilba i pewnie ją będzie tutaj trzeba właśnie złowić. Zapewne tak. Ło, popatrzcie, czerwone klejnoty, jakieś rubiny. No nie, no serio. Serio, tak. <laughs> Okej, nie żyje. No jak żeby inaczej. I idziemy łowić rybki. Znaczy pewnie nie ryby, tylko pochodnie idziemy złapać. Właśnie. Okej, K. K. Tak, i łowimy. H. H. Jeszcze raz J. <laughs> Okej, no i popatrzcie, mamy szkieleta, w nim pochodnia, jak żeby inaczej. Okej, mamy pochodnie, w takim razie możemy udać się tam, gdzie iść trzeba. A ogólnie to tutaj po lewej co potrzebuję? Aha, łopatę, łopatę, no tak, zapomniałem. No i dobrze, idziemy tam, mam dwadzieścia dziewięć tysięcy kasy, więc jeszcze troszeczkę mało. Ale zawsze coś. To już, to jest już ile? Aha, prawie czterdzieści procent, dobrze, Dwalin. Skupiliśmy się. <laughs> Czemu? A ta postać też potrafi? Nie no, Dwalin jest taką postacią naprawdę mocną, która potrafi praktycznie wszystko zrobić. A więc dobrze. O, popatrzcie, naciśnij K.
Uuu, naciśnij K, nie wiem, co tam pisało, ale... Okej, naciśnij K, gdy nosisz pierścień jako... Wow, K. Ale fajnie. Aha, to o to chodziło. A oni mnie w ogóle nie zauważyli, tak? <laughs> Nie, zau- nie zobaczyli, jak ja znikam i nic takiego. A więc dobrze. Teraz mamy pierścień właśnie z Bilbem, a więc dobrze, właśnie jak mówiłem. Okej, Ori. I strzelamy w sowę. Nie da się. <laughs> Dobrze, jeszcze pewnie zra... Już? Aha, już, no dobrze. Dwalin, okej. I tutaj przeskoczę? Tak, przeskoczyłem. A tam na przykład do przodu, pewnie też da, pewnie tam też da się iść, tylko tam i tak potrzebny jest mi Gandalf. Więc chyba na razie nie pójdę tam. No więc dobrze. I tutaj mamy coś, coś na... Aha, popatrzcie, tu zniszczę. Da się? Nie. Okej, to jakoś tu pewnie gdzieś. No tak, zginąłem. Znaczy za chwilę zginę raczej. Okej, a może zmienię postacie? O właśnie, o to chodzi. No popatrzcie, musimy tu strzelić. Tak, jedziemy tam, ale tak jak mówiłem, to jest tutaj... Tu mogę w ogóle? No dobrze, najwidoczniej mogę. Dolecę, doleciałem, bierzemy pierścień i budujemy to jak coś budujemy. Aha, tak to teraz zadziała. Okej, jak widzicie tam na... tam nie pójdę, bo jest Gandalf potrzebny, ale tu na prawo owszem, więc idziemy. Okej, skok. Aha, pięknie, nawet z ziemi, coś z wody się pojawiło. Okej, no i popatrzcie, znaleźliśmy resztę ekipy. Tak, pięknie.
The path. It's disappeared.
We are not lost, we keep heading east.
But which way is east? We've lost the sun.
The sun. We have to find the sun.
We need to get above the canopy. I, I can see a lake and the Lonely Mountain. <laughs> We're almost there. Can you hear me? I know which way to go.
No i okej, są wielkie pająki. Musimy ratować naszych gości. Naciskaj K, naciskaj J, nie wiem, aha, zapisz, dobra, zapiszemy sobie. Enter, tak, niech będzie w sumie, czemu nie. Okej, no dobrze. Naciśnij K, gdy nosisz pierścień. No wiem, a ja chciałem uratować tego gościa, no.
Tu nie pozwalają. Nie pozwalają mi cię uratować, no przepraszam, chyba tego nie mo- chyba tego w takim razie nie zrobię. A nie muszę go ratować, popatrzcie na górę, on jest mi potrzebny, tak? <laughs> No dobrze, nie, to nie. Aż ten pająk całą kasę stracę przez niego, tak? No nie, no weź z tego mnie zabierz. No popatrzcie, nawet nie da się ruszyć, baniec. Ło, jaki ty. O, o to chodziło mi od początku. I co, już nas nie, już nas nie widzisz? Już nas nie widzisz. O. Pięknie. <laughs> Pająki potrafią, słyszymy pająki jak ten. Jak mamy włączony pierścień. No właśnie, okej. Aha, ja mogę uratować tego gościa. Nie mogę? No właśnie, nie mogę. To nie. A, o to chodziło. A, naprawdę. No okej, aha, więc no dobrze, nie było w tym jednak problemu żadnego. On był, on jest po prostu już wolny, tak, go jeszcze tak jakby nie połknęli tamtym, nie, tam, nie złapali w sieć raczej. Okej, no dobrze, idziemy tego uratować, tego mogę już. O właśnie, o ja spadł, drugi spadł, ale to dobrze, oni mogą sobie spadać, już jakby są uratowani. Właśnie. No i dobrze, K. Tak. Pajączki małe tu biegają i duże też, duże też, tak żeby inaczej. No, takie mroczne, wielkie pająki. Okej, trzech jeszcze nam zostało do uratowania. Tutaj na górze coś jest. Aha, tam jest pewnie mini zestaw, ale potrzebuję łucznika. No właśnie, raczej łucznika albo elfa możliwe, że bardziej. Żeby tam to wziąć. Nie, nie, nie! Ło, udało mi się. Myśl, już się bałem, że spadnę, ale na szczęście nie. Okej, pająki. <laughs> Pająki. Już, pająki i ginę. <laughs> Tak, tak. Okej, no to dobrze. Już po was maluchy. Albo nawet nie, nie są tacy mali w sumie. Okej, jeden pająk zniszczony i co? Ty mnie bijesz, ja ci biję. Gdzie on jest? Nad tobą! <laughs> Okej, fajnie, pokonani, pokonani. Tutaj mamy Filiego, tak? Chyba Fili. Właśnie, uratowany jeszcze tylko dwóch. Odi i Kili. Kolejny uratowany. Jeszcze Kili nam został, gdzieś tutaj pewnie jest. Tam jest mini zestaw, ale go też pewnie nie wezmę. O, tu jest Kili. Hmm. Pewnie te pająki trzeba strzelać z tą tarczą i pewnie coś bym miał za to. Może na przykład, może nawet mini zestaw. Ogólnie, pewnie kilka sztuk nazbierać i może mini zestaw by był. Nie wiem, okej. Mniejsza z tym, J. <laughs> I dobrze. Tylko że dziwne, że na przykład oni nas nie widzą, a my się przy nich zmieniamy. Ale okej, tak musi być. Tak ma być, znaczy, a więc niech tak będzie. Okej, kolejny pająk zniszczony. <laughs> Nic nie powiedział. Bał się. <laughs> Okej. Idziemy ratować Kiliego, który jest tutaj. Tak, jeszcze kilka monet, a więc chętnie je wezmę. I pięknie uratowani.
Do not think I won't kill you, dwarf. It would be my pleasure.
Nie no, znowu nas złapali, ale popatrzcie, mamy tutaj Legolasa i Taurielę. Okej, czyli elfy, elfy właśnie tak, elfy. I mogą wysoko skakać, a więc fajnie. Okej, Bofur jest tutaj. Dobrze. K, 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 K. Bofur? Bombur, Bombur, myli mi się, pomyliłem się znowu. <laughs> Okej, uratowany. <laughs> Dobrze, to mogę tymi po-, aha, tymi nie mogę tego zniszczyć. Okej, a innych postaci nie wezmę, tak? Nie. Okej, bierzemy, dobrze, dobrze, dobrze. Szukamy dalej. Tam jest jeden, tylko tutaj. O, może w końcu nauczę się wysadzać. Może, możliwe. Zobaczymy. <laughs> Właśnie. Okej, no weźcie pająki się zmienić. <laughs> Dobrze. Ahem. Co by teraz tutaj zrobić, żeby uratować kolejnego gościa? Aha, Bilbo Baggins. Panie Baggins, panie Baggins jest nam potrzebny. Ale załóż pierścień, bo bez tego jest nie. Okej, zniszczmy sobie to, tak, mogę się... Ale ja ich zjadę. Co, ja z kim walczę, jak tutaj nic nie ma, co? <laughs> Okej. Aha, to jeszcze muszę budować tak, w ten spo-, w ten sposób. Dobrze, budujemy. Okej, no i teraz właśnie jak widzicie mamy takie coś. I tu możemy bić strzałę i elfami sobie tędy skakać. No właśnie. Okej, tam jest mini zestaw, który chyba wezmę, tak mi się wydaje, że go jeszcze go mi się uda wziąć. Zobaczymy. K. Okej. I pokonany, pięknie. I kolejny krasnolud urat-, uratowany. Zosta-, został nam jeszcze jeden, Kili. Naprawdę. <laughs> Spadłem. No tak, jak żeby inaczej. Okej, ale i tak mi się wydaje, że, że to da się wziąć teraz. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jak nie wezmę, to zostawiam to w spokoju. A może to trzeba na przykład tymi tutaj, widzicie, po prawej pajęczynami. Lianami takimi. Chyba na przykład nawet tak, możliwe bardzo nawet. Okej, mniejsza z tym, gdzie jest jeszcze jeden krasnolud? Tam jest. Tak, tam jest. No dobrze, ale jak to zrobić? Hmm. Pomyślmy, pomyślmy, pomyślmy.
No naprawdę na razie nie wiem. Chyba że czegoś po prostu tutaj nie widzę. Albo po prostu mam na przykład tutaj sobie tą postacią coś zrobić, ale chyba też nie za bardzo. A więc, no nie wiem, nie wiem, zaraz się dowiem oczywiście. Mam nadzieję. <laughs> Tego też raczej chyba nie zrobię, no właśnie, to by się przydało chyba raczej. Okej, a może Tauriela to wezmę. O. Okej. Hmm. No nie wiem. Na razie. Ale potrafił wyżej skakać, aha, no dobrze, to właśnie jak mówiłem, wiem, wiedziałem. Tak nie przeskoczę, co nie? No właśnie, tak nie, nie przeskoczę. Ja cię, co ja mam tu zrobić? Nie, no naprawdę. O, jest, dobrze, mamy. Nareszcie udało się znaleźć coś. Jakaś wielka pajęczyna będzie zaraz zniszczona. Okej, Dori. Daj tego, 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 tego! Tak, dziękuję, w końcu się udało. Okej. Zobaczymy, co się stanie. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, aha. No i mogę pytać elfa. I idziemy ratować Kiliego. O właśnie, no. Okej, żegnaj pająk. Ta. Oraz koniec, pokonany, dobrze. I uratowaliśmy Kiliego. Pięknie.
Aren't you going to search me?
Where did you get this? It was given to me. Not just a thief, but a liar as well. And Wenduine!
No i dobrze, kolejna misja wykonana, która nazywała się... Muchy i pająki, też tak, czemu nie? <laughs> Okej, pięknie. No w zasadzie to Legolas, Zielony Liść. Spotkaliśmy Legolasa i pewnie jeszcze Tauriela. O właśnie, tak jak mówiłem. No i fajnie, i tyle. A i mogę sobie dwie kupić. Pięknie. Ciekawy jestem... Nie, nieważne. <laughs> Nic. Okej, pięćdziesiąt trzy tysiące kasy to niestety... To niestety nie da mi y, sto procent, ale zawsze coś będzie. Z pięćdziesiąt, coś w tym stylu. Pewnie tak, zobaczymy.
I ile? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa procent. Nie jest źle, nie jest tak, że i zbyt dobrze. Ale może być. Potem się to zdobędzie i chyba tylko zero, myślałem, że chociaż jeden. <laughs> Myślałem, ale niestety tak nie się nie stało. Okej, nowe wydarzenia. Jedno, drugie, trzecie, czwarte nawet. Wow, tak daleko. Piąte, szóste, też daleko. Siódme, <laughs> ósme, dziewiąte. Oj, nie będę tego liczył, poczekajmy. Aha, koniec. No dobrze, niech będzie. I czternasty klocek zdobyty. Tak.
Some may imagine that a noble quest is at hand. I myself suspect burglary, or something of that ilk. You seek the Arkenstone. There are gems in the mountain that I too desire. I am listening. I will let you go, if you but return what is mine. I would not trust
Thranduil, the great king, to honor his word, should the end of all days be upon us.
I warned your grandfather, but he would not listen. Stay here if you will, and rot. A hundred years is a mere blink in the life of an elf. I'm patient. I can wait.
Okej, no i dobrze, musimy wejść do jakby fortecy elfów, nie wiem, zamku elfów. Okej, a więc dobrze, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!